Hejka, w dzisiejszym odcinku będę drugi raz testował artykuły spożywcze. Dokładnie mówiąc, taką oto czekoladę. Mama zjadła odrobinkę i powiedziała, że jest pyszna. Napój inspirowany piankami marshmallow i minionkami. Byłem w szoku, kiedy zobaczyłem jego cenę, ze względu na po pierwsze pianki marshmallow, po drugie licencję związaną właśnie z filmami animowanymi o minionkach oraz ciepłego loda. Na początku to ja byłem pewien, że tylko jeden lód nie miał gałki. Później przejrzałem dokładnie, szukając loda z gałką, wiecie. Tak jak ma większość lodów w wafelkach i żaden nie miał gałki. Jakby we wszystkich bita śmietana była nakładana szpachelką. I polewa też od szpachelki. Całość kupione w Dinie. Co Dino jest supermarketem pochodzącym z Polski. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc na pierwszy ogień czekolada. Każdy, kto mnie zna, wie, że mam słabość do słodyczy, a szczególnie tych zawierających kakao, jak na przykład czekolada, której smak mnie zainteresował, bo jogurtowa wiśniowa. Duże czekolady Delis w Dinie, co nie? Kosztują mniej więcej tyle samo, co małe Milki. Tylko że Milka jest bardziej popularna. Popularniejsza. Chuj z gramatyką! Jeśli chodzi o Delisa, to tak. Zapach? Za kiepski mam węch, żeby go ocenić. Konsystencja? No jak typowa czekolada, 10 na 10, a smak? O matko, to jest pyszne! 8 na 10 w mordę jeża. Przepraszam, jeże.
Tylko.
Kiedy byłem mały, mama mi kupowała ciepłe lody, ale inne niż te.
Konsystencja taka sobie, 5 na 10. Zapach? Nie jestem w stanie go ocenić, bo zbytnio nie czuję. A smak? 2 na 10. Zmieniam zdanie co do konsystencji, bo dobrałem się do bitej śmietany. 9 na 10, kurde. I teraz muszę uważać, żeby nie zalać sobie pokoju, jak chcę odkręcić sobie picie, ale dobra, najpierw zjem loda. Żeby zapobiec ubrudzeniu randomowych rzeczy. Tym bardziej, że mój kotek nie śpi. Boję się, że będzie próbował wżebrać ode mnie coś, co mu zaszkodzi. A ja nie popieram oswajania zwierząt z niczym, co im szkodzi. I teraz ostrożnie z piciem. Boję się, że pęknie jak balon albo wybuchnie jak wulkan, więc muszę to zrobić powoli, jak żółw.
Smakuje prawie jak różowa Mirinda albo Fanta, też różowa. 7 na 10. Nie jestem w stanie ocenić zapachu. <laughs> A szkoda. Konsystencja, no, typowy napój gazowany, że tak to ujmę. Kochanie moje, nie pij tego, żeby ci nie zaszkodzić. Masz przecież wodę w misce. Ach, koty nie widzą wody w misce, a szkoda. Kochanie moje, hej, skarbie. Co się stało, że cię ciągnie do mnie, he?
Pachnie oranżadą gazowaną.
Co z tego, że pachnie oranżadą w proszku, skoro smakuje jeszcze lepiej? Pychotka. A ta czekolada to jest słodka. A wiecie, kto jest jeszcze słodszy? Moja kotka. No, mam fajną kotkę. Jest łagodna i nawet kiedy się zdenerwuje, nie stanowi zagrożenia. Uwielbiam felinoterapię. Ale wolę nie częstować zwierząt jedzeniem stworzonym z myślą o ludziach, żeby im nie zaszkodzić. Poszła sobie, bo usłyszała, że nie wyżebrze ode mnie jedzenia. Bezpiecznego dla większości ludzi. No i tym słodkim, podobnie do mojej kotki, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie łapki w górę, dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczną i zdrową kolację. Pa!